Uhu! Ekstra! Słuchajcie, popatrzcie, tutaj jeszcze jej zrobimy na dół. Uhu! Ale super! Ojejka, trochę mi... Hejo! Z tej strony Monia, witajcie kochani ponownie na kanale Kraina Bajki, a dzisiaj ze mną jest Lala, piękna Lala, jest to córka, wiecie kogo? Królewnej Śnieżki i ona dzisiaj przyjdzie razem ze mną metamorfozę. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, gdzie zmieniam lalki i w ogóle wszystkie zabawki, oczywiście łapa w górę, a my rozpoczynamy! No to na sam początek odłożę swoje lakierki na bok, no i oczywiście rozpakujemy naszą piękną oto lalkę. I uwaga, i... Ale ciężko to idzie, ale jest superancko. Ojejka, karton mi się popsuł, ale to nieważne, słuchajcie, otwieramy, ale super tekturka. Jejka, ale piękna lala. Zobaczcie, jak ekstra. O, jupi! Ojejka, uwaga i o, muszę ją rozpakować z tego całego pudełka, jest strasznie ciężko. Ale dobra, ale ja się dam radę. Ojejka, wszystko mi spadło. Słuchajcie, poczekajcie, ja sobie wezmę te lakierki troszkę na bok, żeby mi one po prostu nie spadały. I nasza lala jest już prawie gotowa. Wow, ale super! Ojejka, jeszcze tutaj się zahaczyła, ale już prawie jest z nami moja lala. Popatrzcie, tak wygląda pudełko po rozpakowaniu naszej lali. Super jest, prawda? Dobra, i mamy tutaj jeszcze w zestawie oczywiście, ojejka, mamy też podstawkę, no i oczywiście szczotkę. Na początku trzeba naszą lalę, słuchajcie, ładnie uczesać, żeby przeszła metamorfozę. Dobra, uwaga, to ładnie ją przeczeszemy. O, będziesz miała śliczne włoski, ale subcio, naprawdę. I popatrzcie, tak wygląda nasza laleczka jeszcze przed metamorfozą, ale niedługo się to zmieni, ponieważ zmienimy jej cerę i wszystko. Właśnie, jesteście ciekawi, jak ona wygląda, to zostańcie razem ze mną koniecznie, bo będzie się działo, kochani. No dobra, to co? No to pierwszej zdejmiemy może koronę. O rany, ale ciężko. O, wow, urwałam jej koronę. Ale fajnie, dobra. To uwaga, wyciągniemy jej kolczyki z uszu. Ale śmiesznie wygląda. Zobaczcie, ona ma dziury w uszach. <laughs> Dobra, to uwaga, tutaj jej się zginają łapki, to już wiecie, nogi też się zginają. O, popatrzcie, tak wygląda nasza lalka. Ale superancko, no dobra. No to teraz musimy ją, słuchajcie, może ją pofarbujemy. Co wy na to? Zmienimy jej troszkę włoski, że tak powiem. Ojej, tutaj ona ma tyle tych gumek na sobie, że aż ciężko po prostu się to, że tak powiem, ściąga. Tu ma taki kołnierz niebieski. O rany, ale ciężko, słuchajcie. Naprawdę, ale już jest prawie gotowe i...
Ojejka, jejka, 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 poczekajcie chwilę, poczekajcie chwilę. O, mam! I uwaga, trzeba to zdjąć. Ale ciężko coś mi idzie. Ale jest to zaklinowane. A, udało się! Ale subcia, dobra. No to mamy to i teraz jeszcze kieckę trzeba jej zdjąć. To nie będzie takie proste, bo o rany, ona nie ma ręki. <laughs> Ale śmiesznie, dobra. Ręce są oczywiście wyciągane, o to się nie martwcie, nic jej nie zrobiłam jeszcze. Dobra, to wyciągamy. I czekajcie, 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 czekajcie. O, dobra, kieckę już ma zdjętą. No to teraz jest ona ogólnie goła i bez rąk. Ale zaraz, słuchajcie, ją sobie pofarbujemy. Tak sobie myślałam, że użyję sobie czerwonego kolorku i pofarbuję jej włosy lakierem z Venity, słuchajcie. I uwaga, psikamy. Uuu, ale będzie miała piękne włoski. Popatrzcie, jeszcze bardziej ładniejsze niż miała dotychczas. Ja cię, ale super! Nasza lala wybiera się na imprezę do znajomych. Troszkę mi pociekło, zobaczcie, ma na twarzy i ma takie superanckie włosy, ale śmiesznie wygląda. Uhu! Ekstra! Słuchajcie, popatrzcie, tutaj jeszcze jej zrobimy na dół. Uhu! Ale super! Ojejka, trochę mi na twarz poleciało, ale zobaczcie, jest cała już czerwoniutka, w ogóle strasznie wygląda, ale żeby tak strasznie nie wyglądała, no to oczywiście jej jeszcze, słuchajcie, damy jakiegoś innego kolorku. Mam tutaj taki ładny, błękitny kolorek, jeszcze posiadam różowy kolorek, no i oczywiście taki fajny zielony. To co, może ten zielony jej damy, co wy na to? To uwaga, psikamy i uhu! O, <gasps> ale ekstra! To jest taki siwy. Będzie strasznie staro wyglądała nasza lala. Dobra, to już mamy. O, ekstra! Uhu! Ale ma śliczne włoski! Popatrzcie sami, zaraz Wam pokażę oczywiście ją z bliska. No i teraz oczywiście przyszła pora na jej ciało, bo jak widzicie jest cała blada, no i jeszcze nieubrana. To teraz weźmiemy sobie może ten piękny niebieski kolorek, który posiadam właśnie o tutaj w mojej prawej rączce, słuchajcie. I uwaga, uwaga i wow, no dalej leć! O, ale śmiesznie, zobaczcie, będzie cała taka niebieska, tylko poczekajcie, wiecie co? Jednak tym nie chcę, bo to się bardzo psika. To zrobimy ją, słuchajcie, taką różową, ale superancko będzie wyglądała i uwaga, ale ma brzuch, cała jest już, słuchajcie, różowa prawie. Poczekajcie chwilę, poczekajcie. Ło, ale ekstra wygląda. Zobaczcie, jak śmiesznie. Mam nadzieję, że Wam się podoba. O, poczekajcie chwilę, poczekajcie. O, ale leci. Ekstra, zobaczcie, ona musi teraz troszeczkę wysnąć. I zaraz Wam ją pokazuję z bliska i dalej się bawimy w metamorfozę.
To słuchajcie, kochani, pora dalej toczyć naszą metamorfozę naszej lali. Popatrzcie, jak ona superancko wygląda. Ma już wszystkie kolory, jakie tutaj mamy możliwe na jej włoskach. Ma także, nie, jeszcze nie ma różowego, słuchajcie, bo ma na razie siwy, niebieski i czerwony, ale ekstra. Teraz tylko jeszcze potrzeba nam, żeby nasza lala miała różowy kolorek, ale ekstra, to uwaga. I wow, ale super! Jejka, popatrzcie, cała będzie nasza lala, słuchajcie, kolorowa, ekstra. Jeszcze tutaj na dole jej zrobimy troszkę różowego kolorku. Wow, popatrzcie, jest już cała, słuchajcie, kolorowa. No a teraz postanowiłam sobie, że skoro już mam włoski, no to będzie musiała troszeczkę sobie podciąć te włosy. Mam nadzieję, że mi się uda, ponieważ lakier jest jeszcze mokry i nie wysechł do końca na jej włoskach, ale zaraz się o tym przekonamy, czy rzeczywiście nam wyjdzie. No dobra, to uwaga, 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 uwaga. Ja już będę teraz, słuchajcie, jej cięła włosy, ale liczę na Was, że jesteście razem ze mną do tej pory i mam nadzieję, że odcinek Wam się bardzo podoba. Jeżeli chcecie więcej takich w ogóle odcinków, jak robię metamorfozy jakimś tam zabawką albo lalką, oczywiście łapa w górę, kochani, jest to dla mnie bardzo ważne, a teraz już dużo nie będę gadała, tylko jej potnę troszeczkę włoski. Jestem ciekawa, czy się to w ogóle uda. Słuchajcie, to chwycę ją sobie może tak. I uwaga! Wow! A, poszło! Zobaczcie, ile jej włosów ucięłam. Uhu, ale super, dobra. To idziemy jeszcze tutaj troszkę kawałek sobie damy. Uwaga, uwaga, idzie, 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 idzie. Jej, poszło! Zobaczcie, nasza lala ma już trochę takie troszeczkę krótsze włoski. Ale teraz, słuchajcie, tak sobie pomyślałam, no bo, że tak powiem, jak byłam małym dzieckiem, lubiłam ogólnie wyciągać, że tak powiem, lalką rączki, wiecie, bo byłam po prostu ciekawa, czy da radę wyciągnąć im w ogóle rączki i tak dalej, więc teraz to zrobię tak samo, ponieważ tutaj ona ma ruchome te, słuchajcie, nóżki, może tutaj być ciężko, no ale oczywiście zaraz się o tym przekonamy, jak nie spróbujemy, no to niestety nie będziemy wiedzieć. No to co? No to zaczynamy! Jesteście gotowi? Bo ja się szczerze mówiąc nie mogę doczekać, ale superancko! Dobra, to uwaga i wyciągamy. A może głowę jej urwiemy, pierw będzie łatwiej. <gasps> O jeny, ale jest mocno zabezpieczona, słuchajcie, chyba nie da rady. Jejka, ale strasznie jest zabezpieczona, bo to jest jakaś gumka, wiecie, czy coś takiego. Uwaga, może mi się uda. Ale ciężko, no nie mogę po prostu. A może to jakoś się wyrwie, co? Jak sądzicie? Czekajcie, uwaga. I też się nie da. Ale jest ta lalka bardzo dobrze, słuchajcie, zrobiona. W ogóle nie da rady chyba jej, że tak powiem, popsuć tak jak my byśmy chcieli. Poczekajcie chwilkę. I buta jednak jest ciężko jej zdjąć, no ale mam nadzieję, że nam się uda, oczywiście chociaż trochę. No dalej, ściągaj się! Wow! Mamy już całą lalkę rozebraną, tak jak już widzieliście. Ogólnie nie ma ona dłoni. Nie wiem, czy ktoś zauważył, ale ja wam mówię, że ktoś by nie zauważył tego. Dobra, to uwaga, teraz spróbujemy jej wyciągnąć tą nogę, kończynę i uwaga!
A, ciężko! Uhu, a tą nogę wyjdzie, ta noga w ogóle wyjdzie, czy nie wyjdzie ta noga? Ale wiecie co, powiem szczerze, że naprawdę ciężko to wychodzi. Chyba jednak nie dam rady jej, że tak powiem, wyciągnąć jej tych nóg. W lalkach Barbie było to o wiele prościejsze, ponieważ się przekręcało te nóżki. No i oczywiście wszystko szło, ale ta jest bardzo dobrze zrobiona. No i niestety jest ciężko ją, słuchajcie, popsuć, że tak powiem, wyciągnąć jej nóżki i rączki. No ale no trudno. To czekajcie chwilkę, może tu mi się uda. Nawet głowa jest tak ciężko zrobiona, że, bo to jest jakiś taki sznurek, wiecie, i to w ogóle jest ciężko, żeby to w ogóle wyszło. No ale dobra. To co? No to chyba koniec naszego, kochani, słuchajcie, odcinka. Lali niestety nie da się wyciągnąć rąk, ale ma trochę głowę przykrzywioną. To słuchajcie, kochani, zakończyliśmy nasz odcineczek z metamorfozą naszej Lali z Ever After High właśnie. Popatrzcie, jeżeli Wam się ona podoba, myślę, że Wam się podoba, w ogóle wygląda troszkę tak, wiecie, strasznie, ale jeżeli chcecie więcej takich metamorfoz, oczywiście łapa w górę, kochani. Jeżeli jesteście ciekawi, jak po prostu wyglądają lalki, jak można, że tak powiem, je farbować i przemieniać, to oczywiście ja Was to dla Was specjalnie zrobię. Napiszcie mi oczywiście w komentarzu, czy Wy już robiliście takie lale, znaczy w sumie czy robiliście metamorfozę swoim lalkom, a jeśli nie, no to trudno, to lepiej tego nie róbcie w domku. Oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze nie jest subskrybentem mojego kanałku, oczywiście Was bardzo gorąco zachęcam i kliknijcie dzwoneczek, a my się w tym momencie żegnamy. Pa!